Witam Was. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zrobić sobie samemu w domu, można powiedzieć, takie fajne naleśniki bez żadnej mąki. Myśmy kiedyś je dosyć często jadli, ale teraz już ich nie jemy, ale robię dzisiaj wyjątkowo dla szwagra, który tutaj jest, bo on z surowym jedzeniem nie ma absolutnie nic wspólnego. Zresztą nie chce nawet, także zrobię mu takie naleśniki, przynajmniej będą zdrowsze niż te z mąki i tak dalej. To przy okazji mówię, sfilmuję Wam od razu, bo pewnie przypuszczam, że też z Was dość dużo jeszcze na całkiem surowym nie jest, dlatego można sobie to zamienić. Do tego potrzebujemy w sumie tylko jajka i banany. To jest w sumie tyle, co do tego nam jest potrzebne. <clears throat> Tego bierzemy sobie banany, oczywiście już jakieś takie dojrzałe. I proporcja tutaj gdzieś mi zawsze wychodziła na dwa takie banany, to są takie mniejsze banany, trzy jajka. Tak mi to wychodziło w proporcji. One wtedy fajnie się trzymią. Oczywiście można i próbować mniej, ale no, mogą się nam wtedy rozpaść. Nie? Po prostu banany wrzucamy do blendera. Jajka za chwilkę też do tego. Jest bardzo prosty przepis, ale naleśniki naprawdę, mówię Wam, wychodzą super. Są naprawdę fajne, takie puszyste. Całkiem inne w smaku. Dobra, to mu chyba już wystarczy. I teraz jajeczka do tego. Dobra. I będziemy to miksować. Dobrze, uwaga, bo miksuję bez pokrywki. <laughs> Można sobie do tego dodać jeszcze cynamonu na przykład lub czegoś innego. Ja tutaj robię te pierwsze tak, po prostu tak jak są. No i po prostu pieczemy i czekamy aż gotowe. Dobrze, pierwsza część już jest przysmażona. Jak widzicie, wygląda super fajnie. Deluxe.
I mamy naleśniczek gotowy. Tak to wygląda. I to jest fajna alternatywa dla naleśników, które byśmy chcieli sobie zrobić bez jakiejkolwiek mąki. Jest absolutnie bezglutenowy. Mamy tylko banany, jajka na oleju kokosowym usmażone. Naprawdę są bardzo puszyste w środku. Ja już nie próbuję, bo <laughs> już tego nie jemy. Tego to już szwagier oceni dalej, ale na pewno będą mu smakować, bo jedliśmy je dosyć często. Naprawdę mają całkiem inną strukturę niż te zrobione z mąki, ponieważ one są strasznie puszyste w środku takie. Jeszcze szczególnie jeżeli to blenderem fajnie sobie zmiksujemy, to są te takie bańki powietrza jakby w środku fajne i one naprawdę super są. Drugą opcją, którą możecie jeszcze zrobić, przykładowo możecie zrobić pół sobie z tego tak, a do drugiej połowy, która zostanie Wam w blenderze, dosypujemy wtedy kakao. I wtedy wychodzi nam super czekoladowe takie naleśniki jeszcze. To jest taka inna opcja, one bananowo-czekoladowe wtedy są. I naprawdę one są bardzo słodkie. To są naleśniki, na które praktycznie nigdy nic nie trzeba było dosypywać, bo niekiedy dawało się jakiegoś seru, czy dawało się tego, to już dawno, dawno temu. Niekiedy nawet cukrem ktoś zasypywał, czy miodem, czy takimi syropami różnymi. Tutaj tego nie trzeba. One są naprawdę takie słodziutkie, że po prostu można je jeść tak jak są, bez, bez żadnych dodatków. Także tyle na dziś i pozdrawiam Was.
Tutaj teraz robię jeden taki z czekoladą właśnie, ale chciałem wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Jak będziecie to smażyć, smażcie to na takim wolnym ogniu, bardzo powoli, bo jak dacie za wysoki ogień, to one się po prostu rozpadną. Także o tym zapomniałem wam powiedzieć, dlatego dograłem jeszcze kawałeczek i ten jest akurat czekoladowy, dlatego taki brązowy, także nie jest spalony. Dobra, także tyle i pozdrawiam.